Dzień dobry. Tak, ciąg dalszy tego samego. No, zmieniło się. To jest już chyba wersja, <laughs> powiedziałbym ostateczna, mógłbym skłamać. Ale dobra, na chwilę obecną to działa, lepiej działa niż poprzednio. W poprzednim filmiku był zrobiony ten uchwycik. No i wszystko fajnie wierciło do momentu, kiedy się nie zerwał pasek. Tak, w tej mojej małej popierdulce zmielił się pasek. Zmieniłem pasek, jednak zaczął przeskakiwać. No i tknęło mnie do tego, żeby coś tutaj zmienić i usprawnić robotę. A robota jest usprawniona taka. Ja mówiłem, że na coś wykorzystam tą przekładnię, którą rozbierałem. No i ją złożyłem z powrotem. Znalazłem jakiś z marki na E jakąś szlifiereczkę. Wydłubałem z niej silnik. Dołożyłem praktycznie oryginał. Jakby ktoś chciał, to po prostu kupuje sobie jakąś tam wkrętarkę, wydłubuje cały ten słupek, łącznie z uchwytem i sobie robi taką wiertareczkę. Jest oryginalne pokrętło. Co mi się podoba w tym pokrętle, to już nie muszę kręcić kluczykiem ani dociskać, bo ono jest samo zaciskowe i praktycznie na całej podstawie mogę sobie dokręcić i poluzować. To jest super sprawa pod tym względem. Ułatwia strasznie szybko zmianę wiertła. Moc, jaką to generuje, no to generuje taką moc jak wkrętarka, czyli już nie ma możliwości, żeby to stanęło przy wierceniu w stali, nawet wiertłem 10 mm. Także nawet nie będę pokazywał testów, bo każdy wiercił wkrętarką w stali, w drewnie, w plastiku i wie, że to jest ustrojstwo dość mocne. Jedyne, co sobie dorobiłem, to taką pokryweczkę do tego silnika, bo mnie wkurzało z tego oryginalnego wentylatora ten podmuch wiatru był tak uciążliwy, że po prostu wiało w oczy, wiało we włosy, także jest wytoczona taka pokryweczka. W środku jakiś dobrany wirniczek, nie wiem, leżał w szpargałach, dobrany wirniczek, aby powietrze było tędy zasysane, tędy wypluwane, żeby nie łapało tutaj mi syfów. No i wykorzystałem oczywiście z tej wkrętarki cały uchwyt na akumulator. Akumulator nie oceniajcie. To jest własnoręcznie zrobiony akumulator. Tu jest pakiet 5S2P. Także tu powinno spokojnie to wytrzymać na ogniwach wysokoprądowych.
Na pewno starsza dłużej niż oryginał 2,5 amperowy. Choć możemy przymierzyć po prostu taki oryginał. To się tak troszkę ciężko wysuwa, bo jest zrobione na plasticzku, ale o, to jest oryginalny, przykręcony na dwie śrubeczki z tyłu obudowy, aby była ta cała wkrętareczka fajnie mobilna i to naprawdę się sprawdza. Tu jest oryginalny akumulator. Pyk. Oczywiście co, jedna kreseczka, ale kij. Ale działa. Oczywiście jest dźwigienka zmiany obrotów, wolne, szybkie, także mówię, mocy na pewno nie zabraknie. Jedyne, co musiałem dorobić, będzie dobrze widać, to takie aluminiowe coś. Trochę pofrezowałem, trochę podziubałem tutaj, za bardzo piłą zabrałem, ale to się nie będzie liczyć. No i jeszcze jest taki mały feature, bardzo mi się to podoba. Jeżeli sobie wiercę na jakieś pierdolety maleńkie, to mam tutaj włącznik i jest lampeczka. I tu wszystko elegancko widać. I to jest coś, czego właśnie mi brakowało po prostu w jakiejkolwiek innej wiertarce, nawet ojca stołowej. Ze względu na to, że jak wiercę precyzyjnie jakieś maleńkie pierdolety, no to robi robotę. Tutaj to jarzy. Tak, i część z Was będzie się zastanawiała, przecież to oślepia. Nie oślepia, bo większość czasu tak się wierci praktycznie. Czyli cały reflektorek jest za uchwytem i teraz można sobie zjechać praktycznie do zera. Też pomysł zaczerpnięty z wkrętarki. Także jakby ktoś dorwał jakąś nie na chodzie, to praktycznie ma wszystko. Ma ten cały słupek, ma uchwyt na baterię, ma nawet sterownik. Wszystko jest praktycznie. Tylko sobie podłubać. Także do następnego, a w następnym a takie ustrojstwo. A co to będzie? No to oczywiście to jest China, ale to już nie jest China. To jest już mój wymysł. Kto się domyśla, co to może być? Ale to w następnym filmiku. Trzymajcie się, pozdrowionka.